Siemanko widzowie, z tej strony Madix. Ja witam was w pierwszym odcinku z GTA 5. Zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na moim kanale i zaczynamy. Tak, jesteśmy właśnie, gramy Franklinem. Ja już mam tutaj trochę porobione, jak widać już mam dom Franklina, już jesteśmy po napadzie na jubilera. No. Więc dzisiaj po prostu sobie podriftujemy po mapie, jakieś stanty porobimy. Będzie to krótki odcineczek, nie będę tutaj żadnych misji wykonywał. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie w ogóle jakieś jakieś, kurczę no, jakieś misje. No my wchodzimy do auta i jedziemy. No i piękny Shih Tzu. To co? Lecimy na miasto. Yo. Jakieś bumpy. O, bumpik. Okej. Okej, dobra. Ale się teraz... Pewnie wszyscy się teraz będą ze mnie śmiać. No nie! Pominąłem wyłączenie radio. Bump. Hu, hu, hu. Teraz można się bawić w GTA. Jeszcze o tym nie wiedziałem nawet, jak się podnosi przednie koło. Może nie na plażę. Ale zasuwam. Dobra. Trzeba znaleźć jakiegoś bumpa fajnego. Bumpa. O, dobra. Lecimy. Tu się zbumpuje. Aj. Nie zdążyłem podnieść koła. Zaraz zginę. I się zaraz mi będę zaraz miał jeszcze wanted level. Dobra, ostatni stancik, widzowie, kończymy odcinek. To miał być krótki odcineczek i będzie krótki. Dawaj, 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 dawaj. I podskok i...
No nie! Sam Franklin wyskoczył. Od kiedy Franklin tak prawie w ogóle się nie trzyma motoru? Jeju. Franklinku, zepsułeś się. Gdzie ten motor? Gdzie ten motor? No to jest jakiś... To jest śmiech na sali po prostu. Tutaj. Co jest? O, fajnie, zaraz mi padnie. No już się nie rozpędzi tak szybko, ale możemy jeszcze jedną rzecz zrobić. Dopóki mi się nie zepsuje. Zróbmy tak, będę nim stantował, dopóki mi się nie zepsuje. A do tego już niedaleko, bo już się z niego dymi. Jeju, potrzebuję jakiegoś bumpa, dlaczego tu żadnych bumpów nie ma? O, tałka.
I ain't going down to your level. That is not.
No szybciej ja zginę. Dobra, parkingi, parkingi, to jest to, to jest to. Parkingi to jest to. Tu powinny być fajne motorki. No. No są policyjne. A nie, bo to jest komisariat. Nie no, motor levela to ja nie chcę. W sumie zaraz będziemy na autostradzie, czyli cel, jaki sobie wyznaczyłem na początku tego odcinka. Dobra. Lecimy. O, proszę bardzo. Tak musiałem. Tak musiałem się tak odbić. Dokładnie. Jak? Co jest? Dobra. Ej, te kobry w ogóle mi się nie podnosi. Wow, piękny stancik. Nawet się nie wydupcyłem. Ej, dobra. Ej, nie, dobra. Nie. Prawie już. O kurczę. No i to by było na tyle. Narka, widzowie.